HektarWiedzy. Po prostu czysta prawda. O rolnictwie, dla rolnictwa i dla rolników. Ja jestem Cezary Wincenciak, a rolnictwo to moja wielka pasja. Stworzyłem portal HektarWiedzy. A więc coś więcej niż kanał. A więc coś, co jest następnym etapem kanału. Coś, co uważam, że warte jest ryzyka, żeby to spróbować zrobić. Zawsze oscylowałem wokół tego, żeby wiedza była niezależna i żeby rolnictwo w Polsce mogło wreszcie się w ten sposób rozwijać, iż nie musicie się obawiać, iż nie musicie sprawdzać, czy coś jest prawdą, czy nie. Portal HektarWiedzy możecie znaleźć, wpisując w każdą przeglądarkę www.hektarwiedzy.pl albo po prostu hektarwiedzy.pl. Pod takim adresem on się będzie otwierał. Znajdziecie tam na nim niezależne treści o charakterze rolniczym. Widzicie? Od tego się zacznie. Spójrzcie. Tu, tu, tu. Jeżeli tych oczek będzie bardzo dużo, one by się trafiły jeszcze tu i tu, to liść nie działa. Działa tylko nam ta część liścia. Mamy do wyboru substancje, które nie wydłużają wegetacji. Mamy protiokonazol, bo mamy. Mamy difenokonazol, bo mamy, tak? Nie wymieniłem prochlorazu. Można by się pokusić, bo on jest jednak słabszy w działaniu. Portal możecie otworzyć w komputerze, w tablecie, i na telefonie. Na portalu zostało uruchomione forum, forum Hektara Wiedzy, dedykowane rolnikom, przeznaczone dla rolników, do wzajemnej wymiany informacji, nie tylko między mną a wami, ale również też między wami, bo forum jest wspólne. Hektar Wiedzy, kłaniam się i do zobaczenia na portalu.